Propos tej kwiecistej polszczyzny, o której pan Stanowski tutaj wspomniał. Czy miał pan kiedyś taki pomysł, żeby zrobić jakąś akcję charytatywną, na przykład na rzecz swoich fundacji, czy to osłuchowej, czy, czy Pobudki, że wystawi pan na aukcję grę w Scrabble z panem, gdzie ludzie będą mogli faktycznie doświadczyć tego, jak pan tą polszczyzną włada i jak tutaj...
Gra w Scrabble. Dziękujemy bardzo.
Świetny pomysł. Super pomysł.
Scrabble.
Gra w Scrabble. Ja e, grałem w Scrabble e, przed laty w, jako e, młody e, chłopiec e, na lekcjach angielskiego.
Mhm.
E, taką, e, taką e, miałem naukę angielskiego, że graliśmy w Scrabble. Więc mam duży sentyment i naprawdę będę pracował nad tym konceptem. Ktoś tam mnie namawiał, żeby torbę wystawić na aukcję, ale ta jeszcze musi odsłużyć.
No dobrze.